Sprzedaję zdjęcia.
Mi pożyczyć te pieniądze.
Siema, widzowie. Gramy na Love Play, widzowie, nie na tym. Nie gramy na innym, tylko gramy na Love Play. Gramy na Love Play, widzowie, nie na tym. Nie gramy na moim serwerze. Gramy na Love Play. Moim serwerze. Widzowie, przypominam, nie ruszam się. Nie ruszam się, a tak zacina live'a. Oj, widzowie, obiecuję wam wakacje.